Witamy serdecznie na ósmym porębskim biegu. Ja startuję trzeci raz, startuję z ojcem. E, ojciec który?
Ja startuję drugi raz. Mam sześćdziesiąt jeden lat. Mój wynik, rekord na pięć kilometrów trzydzieści cztery minuty.
Startujemy w ważnym w tym roku celu, biegamy dla Marysi wszyscy, także nie liczą się czasy, liczy, liczy się grupa. E, ostatnie biegi ukończyłem tam w pierwszej dziesiątce, w zależności od tego, jak się przygotowałem w tym roku. Nie biegałem dużo, więc liczę na pierwszą dwudziestkę.
I ja byłem pięćdziesiąty, jak mówię, pięćdziesiąty pierwszy. Biegam też dla wnuczki i medal przekazuję jej. A teraz zawsze mi kibicowała, a teraz za-, zachorowała.
No, ale będzie czeka nas w oknie, bo akurat droga przebiega koło naszego domu, także będzie machać
Będzie nam kibicowała.
z mamą i z psem.
No, to wszystko.
Trzymaj! Cztery, trzy, dwa i w tył! Trzymaj! Dobrze. Jeszcze. Cztery, trzy, dwa. Przeskoki z nogi na nogę. Trzymaj. Ręce góra. Trochę zimno dzisiaj, ale spokojnie. Zaraz będzie wam wszystkim gorąco. Jeszcze. Trzymaj. Cztery, trzy, dwa i teraz pajace. Raz, i dwa, trzy, cztery. I jeszcze. Trzymaj. Ręce w przód. Mocne skręty. Jeszcze.
Nie zmęczmy się za bardzo.
Cztery, trzy, dwa. Ręce, nogi w przód, tył, narciarz. Raz, raz. Raz, raz. Jeszcze.
Biegnijcie bezpieczniej, wracajcie do nas jak najszybciej. dziewiętnaście minut, numer pięćdziesiąt dwa. I numer sto dwanaście. Brawo!
Zapraszamy do wody. Zapraszamy do Gratulacje, woda, owoc, zapraszamy tutaj dalej.
Ostatnie metry, nie odpuszczaj, sześćdziesiąt numer, brawo! A to nasz sąsiad z Poręby, kolejni zawodnicy zbliżają się do czwartyści dwa, Kamil Korkosz, nasz sąsiad z Poręby. Numer sto jeden również na mecie. I kolejna pani z numerem pięćdziesiątym piątym.